Siemanko, osiemnastego października, godzina przed kolacją, około tam szesnastej dwadzieścia. Mam plan dzisiaj poszukać, poszukać dwóch miejsc. Miejsc związanych e, z tematem militarnym, a, nam, a mianowicie e, poligonu e, niemieckiego, bunkier, podobnież ćwiczebna wyrzutnia granatów i e, cała fortyfikacja okopów ciągnących się na kilku kilometrach. Na mapach wojskowych mm, znajdowały się w latach trzydziestych i wojennych e, różne obiekty, budynki. Oczywiście, gdzie można było znaleźć, e, to znalazłem, gdzie nie, można było się tylko domyśleć. Na geoportalu udostępniono fajną opcję cieniowanie. Eee, są to zdjęcia laserowe. O kurde. Shit. Co tutaj się dzieje? No nie przejadę teraz. Choroba jasna, no. Ajajajajajajaj, niedobrze. Niedobrze. Hmm. Okej, okej, okej. Dobra. Dobra. Jest, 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 jest. Ale chyba tu się już wbije. Dobra, spróbujemy podjechać. O, fajnie. Wszędzie. Lampy. Po starych amortyzatorach, kartony, śmieci. Ekstra. Dobra, ja to jakoś przejdę. No bo tam później nie dam rady. Dobra, idę. Ach, kurde. To zaskoczenie, no. Ach.
Dobra, daliśmy radę. Można jechać. Okej. Na geoportalu udostępniono taką opcję jak cieniowanie. To są zdjęcia e, laserowe zmian e, anomalii e, po prostu na, na gruntach. No nie wiem, jak to nazwać. E, teren, ukształtowanie terenu. O, dobra nazwa. Ukształtowanie terenu. Różne anomalia. I patrząc na stare mapy wojskowe, gdzie kiedyś osiemdziesiąt lat temu były budynki, wchodząc na geoportal, na mapy laserowe, widać różne anomalia w postaci właśnie zarysów takich, że jednak te budynki tam były i prawdopodobnie znajdują się jakieś jeszcze fundamenty. No wiadomo, już to będzie przykryte ziemią, ściółką. Wcześniej tam lasów nie było. Teraz już lasy są w tych miejscach. A więc y, tereny takie naprawdę warte zbadania. Na mapach wojskowych z lat trzydziestych i wojennych znajdowało się tutaj zaraz niedaleko, znajdował się poligon. Poligon się znajdował ćwiczebny wojsk niemieckich. Na forach wyczytałem, że są pozostałości jeszcze wyrzutni granatów. Ja bym chciał po prostu dzisiaj tylko to znaleźć. Yy, I o, tak, jest. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Pozostałości po okopach. Pozostałości po okopach. Takie zygzaki są. To się ciągnie na przestrzeni kilku kilometrów. Ach, tu jest. Tu jest ciąg dalszy. No bo tu już droga, to przysypane jest. Tu jest ciąg dalszy. Na przestrzeni kilku kilometrów aż do drogi na Radomno. Tam, tam jest bunkier. I aż tam to się ciągnie. Także jeździł człowiek tu tyle razy, ale zawsze do przodu, do przodu, do przodu. Widział jakieś tam różne O, tutaj rowy, nie rowy. A to są już pozostałości po Niemcach. Po wojsku niemieckim. No i tak. I o co teraz tutaj chodzi? O co teraz tutaj chodzi? Tu jest jezioro Mułka. Tutaj. A tutaj są te anomalia. Tu. W tym miejscu. No dobra, w sumie to kawałeczek. Kawałeczek i dojdziemy. Dobra, zostawiam rower, biorę telefon i, i, i idziemy. Mhm. Nie no, tu fajnie. Cały teren jest taki, widać, w takich rowach. Fortyfikacji, takich kurcze okopach. Ale, ale wydaje mi się po prostu, że tu po prostu trzeba będzie naprawdę konkretnie punktem lokalizacji tutaj przyjść. Dzisiaj nie mam też dużo czasu, żeby tego tak szukać. Ale tutaj no teren naprawdę widać, że, że było tutaj. Tu w ogóle nie było jakiegoś lasu. Te mapy, mapy z lat trzydziestych nie pokazują tutaj lasu. Także tu był cały czas teren, cały czas teren taki ćwiczebny. Poligon. Dobra, pójdziemy jeszcze, pójdziemy jeszcze kawałek. I, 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 i. No i dobra, i po prostu sobie odpuścimy. Ale jest, jest po prostu ślad, że działo się tu. I postaram się konkretnie uzyskać lokalizację tych wyrzutni ćwiczebnych. No jest tutaj, no wszędzie są te, te okopy. Tutaj może, tu jest taki właśnie, tu najbardziej jest taki teren pofałdowany, może to tu pokazywało. Kurczę, zobaczę na lokusie, gdzie jestem. W którym konkretnie miejscu. O, to jeszcze dalej jest. Dobra, okej, to jest dalej. To jest początek. Aha. No, teren jest fajny. No, tam się zaczyna już to jezioro Mułka. Dobra. Dobra, po prostu inaczej, inaczej, inaczej to zrobię. Ja dzisiaj to zostawię. Jeszcze pojadę górą. O, jakaś puszka po konserwie. <laughs> Nasi tu byli. Dobra, ja po prostu to zostawię. Pojadę jeszcze górą. I troszeczkę z góry zejdę. E, I sobie dzisiaj odpuszczę to miejsce. No ale, ale, ale po, po prostu tutaj, że tak powiem, No jest, jest to miejsce, tak, rzeczywiście. Ukształtowanie terenu to wszystko mówi samo za siebie. Dobra, okej, coś kojarzę. Teraz mi się przypomniało, gdzie chyba jest ta anomalia taka terenu. Dobra, tu się wjeżdża. I prawdopodobnie to już będzie podług tych map to miejsce. Tak, to jest to, to jest to miejsce. Ewidentnie. To, co pokazywały mapy. Te laserowe. Poryte przez kłady. Jeżdżą chłopaki. Okej. Tak. Oczywiście, że tak. To jest to miejsce. Mhm. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Ale tu jest taki regularny jakiś o, o, odcisk, że tak powiem. To jeszcze będzie kawałek stąd. Dobra. Podejdę pod górkę i, i, i zobaczymy. Kładami tu jeżdżą. Może będzie jakaś sensowna ścieżka. Heh. Hmm. Nie ma. Tu jest chyba droga, tak. A jeszcze kawałek pojadę. Jak już tu jesteśmy dzisiaj, to no, pokazywało taki regularny kształt takiego odcisku. Jakaś anomalia. Taka regularna, to może właśnie w tym miejscu. O, ale tu jest gęsty lasek. Liściasty, młody. Kurczę. Tam była jakaś taka dróżka. Może będzie okazja, żeby tam pojechać. Dobra, dobra, nie ma sensu dzisiaj. Dzisiaj nie ma sensu. Sprawa bez precedensu. Odłożymy to na inny dzień, okej. Ja tylko zobaczę mniej więcej, w którym miejscu jesteśmy. Na lokusie. Tak, tak. No. Tak.
Dokładnie. To gdzieś jest tam. Dobra, nie dzisiaj. Będzie na to czas. Jedziemy w drugie miejsce. Dobra, jedziemy w to drugie miejsce. Tam to po prostu gwarantuję, że jest obiekt, bunkier i mapy międzywojenne pokazywały jakieś budynki e, wzdłuż tak na wschód od, e, od tego obiektu, od tego bunkra. Mapy laserowe pokazują anomalia. Także na pewno też coś tam musi być. Pokazuje też linię okopów. Człowiek się tym nie interesował, znaczy interesował się, ale o, tu wszędzie się ciągną te zygzaki. Tam. Kurde, naprawdę, no teren jest do eksploracji. No bo tu pokazywało, że tu lasów nie było. Lokalna społeczność na pewno miejsce kojarzy. Na pewno grzybiarze. Ja już za dzieciaka, jak na grzyby chodziłem z ojcem, to już mi to kiedyś pokazał. Dobra, i tu skręcamy w lewo. Główna szosa na Lubawę. No. I tak. I ta strona podług map wojskowych międzywojennych nie było tego lasu tam. Nie było. Jedziemy do tego bunkra. Ale sprawdzimy tą anomalię. O. Jest. Jest bunkier. No. O. Wejście. Kominy wentylacyjne. Wejdziemy sobie do środka. Wezmę lampę. Włączę, to przyświetlę. No i tak od tego miejsca, zaraz pokażę. I tak od tego miejsca, od tego bunkra na wschód, tak na południowy wschód, no, w linii prostej. Będzie tam jeszcze taki główny skręt w lewo i tam pokazuje taką fajną anomalię, a na mapach e, międzywojennych budynki. Dobra. Wchodzimy do środka, odpalę zaraz lampę. Zmniejszę trochę światło. O.
Zobaczcie. Tyle lat. osiemdziesiąt, a może i więcej lat. I nie ma rdzy. Ani grama rdzy. No tu na dole. Ani grama rdzy. Komary są. Tu widać była jakaś... Ale śruby. Ja pierdzielę, czekaj, bo... Pewnie prześwietlam. Pewnie tu była jakaś rama. Stalowa rama do okna. I tak kuźwa tu się dzieli. Tu mogło być jakieś pomieszczenie na skrzynki z amunicją. I zobaczcie. Drewno jeszcze z tamtego okresu. No. Nieźle. Dobra. Bunkier pokazany. Jedziemy, jedziemy tam kawałek dalej i zobaczymy tą anomalię. Ale mapy, mapy międzywojenne też pokazywały te wojskowe tam. Jakieś też budynki. Dobra, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj po prostu tylko chciałem zobaczyć te ukształtowanie terenu. Przyjdzie czas, że poszukamy tego. Jesień przyjdzie. Bardziej to, to po prostu będzie też więcej widać. Jedziemy tam dalej. Ale kurde. Przecież tu po drugiej stronie ulicy też jest coś. Jakieś stare fundamenty. Zaraz tam zobaczymy. Jak już tu jesteśmy, to... O, tu leżą jakieś kamienie. Ale ja pierdzielę, nigdy tego nie widziałem. Tu jakiś głaz leżą, no ale jak takie re re regularne. No ale co, jak człowiek tylko jechał, jechał i... O! O ja pierdzielę! Tu jest takie regularne coś. O, ale faza. W domu spojrzymy na mapy. Fotę pierdzie, pierdyknę. Jeszcze jedną.
W domu spojrzymy na mapę. Kurczę. Ale... Nie, no to trze- trzeba tu z łopatką przyjechać. O! Ty, a tu jest, patrz. A tu jest zacementowane. Ale jaja. A co przykuło moją uwagę, zaraz wam pokażę. Przechodząc właśnie przez tę ulicę, bo bunkier, co byliśmy, znajduje się tam. O, tam gdzie ten krzaczek. I przechodząc przez tą ulicę, to zobaczyłem. Taki fundament z kamienia. O. I to jest właśnie to. Po prostu na tą stronę nie patrzyłem na mapach i nie zwróciłem na to uwagi. Patrzcie, jakaś stara porcelanka. Heh. Może być z czasów współczesnych, ale, ale fajnie takie rzeczy znajdywać i się nakręcać. Tu może coś będzie więcej. Nie, to chyba czasy współczesne. O. O kurde! To purchawka jakaś. Ja myślałem, że to glina. Mhm. Dobra, dobra, jedziemy w to, w to miejsce, co, w to docelowe, co chciałem was zabrać. Dobra, ale jest, kurde, tutaj też miejscówka. To jest, kurde, bardzo ciekawe. Tak jeszcze fajnie zachowane. Zaraz w domu popatrzymy na mapy laserowe i na wojskowe, co tutaj było. No to jest, kurczę, ciekawy obiekt. Jakby jakieś wejście albo coś. A może po prostu było tu wejście i tutaj później zalali betonem. O. Dobra, strzelę jeszcze tego fotkę i jedziemy. Dobra, pojedziemy trochę główną drogą. Za bardzo nie lubię takich akcji na takich drogach, ale trzeba pojechać zobaczyć. O, tu był taki rów do jakiejś strugi. To też na tych laserowych mapach pokazywało anomalie, ale to było takie widać, że to po prostu są jakieś dopływy jeziorek. Dobra, skręcamy tu. Hmm. Hmm. Ale to było kawałek za tym skrętem. Hmm. Śmieć tutaj w tym lesie, jak nie wiem. Pewnie tu nie ma żadnego skrętu w prawo. Pokażę wam tą anomalię. O. To byliśmy wtedy tam. Przesuniemy się kawałek. Dobra, staniemy.
Przesuniemy się kawałek tutaj do tej drogi. Tu gdzie jesteśmy. I tak. Czekaj, czekaj, czekaj. A dobra, to jest ten rów. Aha, tu, aha, dobra, tu był ten bunkier. Dobra. E, czyli jeszcze kawałek. Chociaż nie, to tutaj gdzieś, o to chodzi. E, to pokazuje na mapach wojskowych e, budynki tutaj. Gdzie jest ten. Hmm. Dobra, ten rów to jest tutaj, co mijaliśmy. Dobra, podjadę do głównej drogi. O, tu są jakieś takie dziwne rzeczy. Tu w tym miejscu. Dobra, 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 dobra. Przechodzimy. <laughs> Hardkorowo, ale, ale coś jest. O kurde, jaki tu rów. Dobra. Eee, przejdziemy, przejdziemy bez problemu. Ach. Dobra. I na górkę. O kurde. Jest tutaj coś tam. Widać ewidentnie. To będzie w tym miejscu, dobra. Zostawimy rower i, i się pokręcimy. I już, proszę Państwa, co tu się ukazuje? Ja pierdzielę. Niesamowite. Patrzcie. Ja dziękuję. Normalnie fundamenty z kamienia. Pozostałości jakby jakieś piwniczki. E, trzeba wal... O, pa, o, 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 jest. Patrzcie. Kolejny jest ten. Kolejny jest taki element. Od tego. Od wazy. Podobny był właśnie po tamtej drugiej stronie ulicy. To ten obiekt znaleźliśmy. Ale ja dziękuję. Coś niesamowitego. Zejdziemy na dół. Ja pierdzielę, jaka historia. Ale historia. Przecież podług tych map tego wszystkiego. O, a tu taki kwarc. Znam takiego kogoś, kto by od razu powiedział, co to za kwarc. Pewnie kwarc mleczny. Mm. U góry cegłówki. Nie, no muszę sobie jakiś wykrywacz metali. Kurczę, skołować. Ale jazda, dobra, robimy zdjęcie. Zobaczymy tam dalej. Stara jeszcze cegła palona. Wypalana.
Dobra, zobaczymy tam jeszcze. Ale widać, że tu takie ukształtowanie terenu było. Znaczy to na pewno wszystko... O, jaki taboret. Znaczy to na pewno tutaj wszystko. Plus ten bunkier, plus ten, to na pewno to miało znaczenie jakieś militarne. Może po prostu jakiś graniczny był tutaj ten. O. Hm. Ja pierdzielę, jakiś zawias stary z jakimi gwoździami. O ja pierdzielę. A blacha. <laughs> Nie zardzewiała. Ani grama. Ani grama rdzy. O kurde. Od starej jakiejś konewki. Albo od... O ja pierdzielę, co to jest? Saperka. Ale to jest współczesna. Kopali tu. Nasi tu byli. Kopali tu. Ale ten zawias to jest konkretny, nie? Te gwoździe jeszcze stare takie kute. Ja pierdziulek. Tu jest jeszcze jakaś blacha. O ja cię kręcę! Ty, od pieca coś chyba. Ale stal. dziewięćset dwanaście. O kurde. Ale jazda. Ja pierdzielę. A tu jaki zawias. Ja pierdzielę. Z takim kurde szpikulcem. To wszystko kute jest. Mm. Mm. Przecież to kurwa kawał historii, nie? Ja dziękuję. Dobra. Dobra, wracam do chałupy, bo ja już dzisiaj nie mam czasu. <laughs> Przyjedziemy tu następnym razem. I z samego rana. Kurde, coś mi tutaj paruje obiektyw z tej strony. Skoro tu zawsze była droga, yy, czyli teren taki dosyć strategiczny, bo dalej była granica Polski i Prus Wschodnich. Tu były Prusy Wschodnie. Ja pierdzielę. Przecież tak jakby tutaj wziął... Znaczy nasi tu na pewno byli, bo starą saperkę znaleźliśmy. Wiadomo, nie jestem tutaj pierwszy. Pewnie jakaś legenda mówi o jakimś skarbie znalezionym tutaj. Dobra.
O kurwa, jakby tu wilka ślady były. Nie, to nie wilka. Dobra, zmywamy się do chałupy. No i koniec chyba tutaj już tego. Tutaj taka końcówka, dobra. Nie, no jestem szczęśliwy, nie? Dzisiejszego wypadu. Mówię, mając takie mapy w ręku, to jest w stanie człowiek takich miejsc znaleźć. Oho. I jeszcze więcej. Dobra, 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 dobra. Idziemy po rowerek i zmywamy się do domku. Normalnie człowiek nie jest w stanie znaleźć takich miejsc. Jest to tak zarośnięte już, tak zakamuflowane, że gdyby nie te mapy laserowe i te mapy wojskowe, gdzie znajdowały się jakieś wcześniej budynki, człowiek nie znajdzie. Chyba że po prostu dowie się od jakiegoś świadka tamtych lat, ale niestety już zostało ich bardzo mało. Co będę umiał znaleźć, to nagram i pokażę. No mówię. A dzisiaj już wracam do domu. Jestem bardzo szczęśliwy z dzisiejszego wypadu. I na pewno da mi to dużo do myślenia. I każdą wolną chwilę postaram się spędzić na tych mapkach.